Cześć! I Ludos. Od dramy summonowej minęło już dziesięć miesięcy, a Maciejczak dalej nie poniósł konsekwencji. Tak czy inaczej emocje zdążyły już opaść, podobnie jak hype na Elden Ringa, od którego to wszystko się zaczęło. Skoro w fandomie znowu pozostali więc w większości fani gier Souls-like, uznałem, że jest to dobry czas na podsumowania oraz refleksję nad tym, co wyżej wymieniona afera nam uświadomiła i czego mogliśmy się dzięki niej nauczyć. W dużym skrócie drama summonowa polegała na tym, że z jednej strony mieliśmy biednych, uciśnionych, niedzielnych graczy, którzy po dwudziestoczterogodzinnej zmianie w fabryce azbestu jako testerzy smaku cyjanowodoru, zakończonej usypianiem osiemnastki dzieci, chcą się po prostu zrelaksować przy grze, nie frustrować się ani nie denerwować. Z drugiej strony stali ci źli soulsiarze, elitaryści, no-life'y. Jezu, jak ja dawno nie używałem tego określenia. Osoby, które uważają się za lepszych, bo pewnie w dziesięciominutowych przerwach na siku między monetyzowaniem nienawiści a łamaniem kołem pracowników Ubisoftu przechodzą Dark Soulsy trzy razy na macie do tańczenia z zawiązanymi oczami i plagiem w... Wiecie, o co chodzi. Ktoś śmie nam mówić, jak mamy grać. I żeby nie było, każdy z argumentów dadgamerów, czyli między innymi mam mało czasu na granie, czy po pracy chcę się zrelaksować, a nie frustrować, jest jak najbardziej sensownym argumentem i dadgamerzy mają pełne prawo, by wymagać, aby powstawały gry dostosowane pod ich potrzeby. Sam mam dwadzieścia sześć lat, pracę na pełen etat i partnerkę i nawet priorytetyzując gaming w hierarchii moich pasji, nie jestem w stanie poświęcić mu tyle uwagi, ile bym chciał, co widać chociażby po odstępach w publikacji materiałów na tym kanale. Dodajmy do tego fakt, że nie każdy musi ten gaming priorytetyzować i mamy obraz osoby, która choćby i bardzo chciała, nie jest fizycznie w stanie przeżywać trudniejszych, wymagających większej uwagi gier, bo po prostu doba trwa dwadzieścia cztery godziny i nic z tym nie zrobimy. Więc tak, dadgamerzy mają prawo wymagać, aby powstawały gry luźniejsze, mniej skomplikowane, niewymagające, których wartość artystyczna leży w innych elementach designu, jednakże nie mają oni prawa wymagać, aby wszystkie gry takie były. Gier dla dadgamerów powstaje na pęczki. Red Dead Redemption dwa, God of War, wszystko od Ubisoftu, czy nawet ogrywane aktualnie przeze mnie Ghost of Tsushima, która w kategorii Dadgamer Games jest moim zdaniem tytułem absolutnie wybitnym. I mówię teraz za siebie, ale poziom trudności gry nigdy nie był dla mnie czymś, co wpływało na moją ocenę danego tytułu. Kiedy krytykuję system walki w Wiedźminie trzy, zwracam uwagę nie na to, że możesz jednym przyciskiem myszy odpalić młynek i rozbić cały oddział żołnierzy, a na to, że potwory mają zbyt mało różnorodne movesety, na marionetkowość animacji Geralta, czy na kiepską matematykę wiedźmińskich znaków. Nie oceniam negatywnie tego, że gra jest prosta, skoro wiem, że taka miała być, bo celuje w konkretną grupę odbiorców. I tu właśnie jest pies pogrzebany. W zagadnieniu, do kogo kierowane są wypuszczane gry. Czy ja, jako Soulsiarz, gracz głównie er pe gów i Souls-like'ów, mam prawo narzekać na to, że w Star Stable nie można ziframesować przeszkody na trasie gonitwy konnej, czy cokolwiek się tam robi w Star Stable? Nie. Star Stable to gra o słodkich konikach kierowana do czteroletnich dziewczynek, które lubią słodkie koniki. Ja nie jestem ani czteroletnią dziewczynką, ani nawet niezbyt znam się i przepadam za końmi. Oczywiście, gdybym miał to recenzować, mógłbym ocenić grę pod kątem obiektywnych kryteriów, takich jak U X design, monetyzacja, czy bardziej gameplayowo realizacja założeń wprowadzonych mechanik i ich stan techniczny, ale absolutnie nie mam prawa mówić, że to źle, że koń hanowerski nie ma drugiej fazy i nie krzyczy I am horse, blade of carrot and I never know defeat. I szczerze powiedziawszy, gdyby gracze rozumieli te dwie rzeczy, w co grają i jakie gra ma założenia, to nie mielibyśmy dziewięćdziesiąt dziewięć procent dram w Giereczkowie. Bo drama summonowa nie była dramą o to, że banda złych elitarystów próbuje znęcać się nad niedzielnymi graczami. Nie, to była drama o to, że pewna grupa odbiorców próbowała wejść z butami na pewne poletko i zaorać je pod siebie, całkowicie ignorując grupę docelową, która na tym polu mieszkała od dawna. Soulsy nigdy nie były w mainstreamie, zawsze miały po prostu swoją niszę. Oczywiście fanów było na tyle dużo, aby From Software mogło sobie być dużą korporacją, ale to byli jednolici, konkretni odbiorcy, którzy po prostu kochają formułę Souls-like'ów. Wszystko zmienił dopiero Elden Ring, który zdołał się do tego mainstreamu przebić. Z jednej strony to dobrze, bo sam znam osoby, które faktycznie dzięki niemu pokochały twórczość Miyazakiego, zrozumiały ją i postanowiły zostać, ale z drugiej strony przyciągnął też masę tak zwanych konsumerów, czyli ludzi, którzy po prostu muszą konsumować wszystko to, co jest popularne. I to tacy ludzie najwięcej narzekali. Najpierw w recenzjach na Steamie, że gra jest za trudna, a później na oryginalnych fanów i Maciejczaka, którzy wyłącznie starali im się pokazać, co jest sednem tych gier. Tak, granie z summonami jest ok, przelewelowywanie się jest ok, Wondrous Physick jest ok, tak samo Ash of War, Flame Grant Me Strength i cokolwiek uznanego za O P. Ale prawda jest taka, że przechodząc Eldena z tym wszystkim, zbrukasz sobie swój pierwszy raz i nigdy więcej nie będziesz w stanie tego powtórzyć. A jeśli krzyczysz głośno swoją opinię, że gra jest za trudna i że ty nie masz czasu w nią grać, to mam propozycję. Szczym się. Bo nie rozumiesz, czym jest ta gra, nie rozumiesz, do kogo jest ona kierowana, a ewidentnie nie do ciebie. Nie musisz grać w Dark Souls, w Elden Ringa i tak dalej i nie uczyni to z ciebie nikogo gorszego, ale graj w gry, które tobie sprawiają radość i pozwól innym mieć gry, które sprawiają radość im.
A, okej, powoli już lądujemy. E, przepraszam, że niniejszy materiał mógł być trochę chaotyczny, na pewno mniej uporządkowany niż wideo felietony, które do tej pory się tu pojawiały, ale sami rozumiecie, wciąż jestem świeżym twórcą na YouTube, testuję nowe formaty, a dzisiaj chciałem sprawdzić, jak przyjmie się coś w formie bardziej strumienia świadomości, aka luźnej wypowiedzi, więc nie omieszkajcie napisać swojej opinii w komentarzu. Tymczasem ja się z wami żegnam i bye bye, trzymajcie się, do zobaczenia już niedługo.